Witajcie wszyscy. Ja po prostu chciałam się pochwalić, mam chyba 3 tygodnie urządzonko i zaczynam się uczyć, jak korzystać z niego. I w tym krótkim czasie już doznałam takich fantastycznych właśnie odczuć, bo tak jak wcześniej tamta pani powiedziała, ja też dbam o zdrowie, suplementuję się, nie mam problemu ze zdrowiem, jest wszystko ok, ale za wszelką cenę, jak w tamtym roku zobaczyłam, raz miałam w rękach to urządzonko, postanowiłam go mieć, więc tak się złożyło, że mam go już 3 tygodnie u siebie. I co zauważyłam? Wielką błogość na ciele, taką wewnętrzny spokój, takie połączenie z duszą nawet, wycisza umysł, poprawia myślenie, z taką harmonizację w organizmie wprowadza. I jest takie połączenie naprawdę, któraś powiedziała pani, boskie światło. Jak ja za pierwszym razem poczułam taką właśnie, taką błogość i taką wdzięczność i pomyślałam sobie, Boże, ja będę wszystkim ludziom mówić, wszystkim znajomym i za chwilę mi się tak odpalali ci ludzie, komu ja będę dzwonić, mówić o tym urządzeniu, jak to fantastycznie działa. I to jest takie połączenie właśnie z moją duszą. Jestem taka po prostu wdzięczna, zadowolona, szczęśliwa, a jeżeli coś mnie naprawdę wiadomo, że żyjemy w świecie, pracujemy, ten stres czy cokolwiek z równowagi wyprowadza, jest to taka stabilizacja, która mnie szybko wprowadza właśnie w ten spokój. No, a wieczorkiem robię sobie rytuał po kąpieli, urządzonko jest ze mną, tak samo intuicyjnie prowadzę sobie na poszczególne części ciała, a później zauważyłam też, że jeżeli po brzuchu sobie właśnie pracuję, a kiedyś troszkę więcej zjadłam na noc, tak jakoś mi się tak zdarzyło, więc miałam taki metabolizm jakby przyspieszony, ale normalnie to jest takie fantastyczne odczucie, bo to nie jest taki jakby bodziec z zewnątrz, a dzieje się to wewnątrz. Naprawdę to jest takie unikatowe bardzo działanie. Świetne. Dziękuję.